Elo, to ja, Spike i to Leon. Dzień dobry bardzo. Przepraszamy, że nas nie było e, na, na sześćdziesiątym odcinku, bo mieliśmy kwarantannę. Kwarantannę mieliśmy, e, mieliśmy kwarantannę od, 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 trzech, od pięciu dni. Musieliśmy kogoś nastąpić na naszym programie, na kanale Bonnie G. Spodo- bardzo wam się podoba, e, jeśli nagrywaliśmy odcinek, odcinki z gangu świeżaków od jeden, od pierwszego sezonu, drugiego, trzeciego i czwartego teraz. Tak, no i daliście tak wyświetlenia od wszystkich sezonów, tak jak na ma- matematyce, że mi się głowie nie mieści. Tak, u Leona głowie się nie mieści. Jeśli wam się spodoba, dajcie łapki w górę, suba dzwoneczkiem. To lecimy z odcinkiem. Tymczasem Kacper, Marcel, Mariusz poszli sobie do baru. Okej, poszliśmy do baru, prawda Mariusz? O, tak. No jasne, prawda Marcel? Jej. Okej. Mamy Pepsi tu. Pepsi tylko tu mamy. Kto może być pierwszy? Kacper, Mariusz czy ja? Chyba ty. Okej. Ja sobie się napiję. Napiłem się, napiłem się. No, a teraz ja wypiję. Napiłem się. Teraz ty, Mariusz. Dobra, to ja się napiję. O, ostatni kawał został. Kto może wypić? Kto może napić się? Marcel, może ja? Lub Mariusz, lub ty, Marcel. Hmm. Może ja napiję się, jeżeli pierwszy byłem. No to się napij. Dobra, no to wszyscy pijmy. O! Pała, to ja najpierw cię napiłem, teraz ty. Dobra. Tak, powolutku. No tak. Teraz ja. O, napiliśmy się trochę. A jak to twoja emotka? Kacper, o, ła. Ale t- nie, nie boli mnie nic, tylko tak powiedziałem. O. Myślałem, że coś ci boli. No mam taką nadzieję. Napiliśmy się Pepsi, o! Musimy iść zapłacić. Ja idę zapłacić. Dobra, Marcel. Dobra. Możemy wracać do domu, jak myślisz? No możemy wracać. No wracajmy. U Dawida domu.
Och, ciekawe co będziemy oglądać, prawda, Irek? No wiadomości już, już będziemy oglądać wiadomości. Prawda, Irek? Prawda, prawda, Bartek? No super. O! Zaczynają już lecieć wiadomości. Ciekawe co Tosia porabia, bo pojechała. Niestety, ale dzieci śpią. No śpią właśnie. Prawda, Tomasz? No pewnie śpią. Śpią niestety. No mam taką nadzieję. No tak, Mela. No tak, Mela. No dobra. Dobra, już zaczynają łączyć się wiadomości. Wiadomości już robią się. Lecą już wiadomości. No już lecą. No już lecą wiadomości. No i super, że lecą. Dokładnie. No i zaczynają się lecieć. Dzień dobry, to ja, Świnka Pepa. Dzisiaj prowadzimy wiadomości. Wiadomości T V. Dzisiaj prowadzimy wiadomości z koronawirusem, jak trzeba go pokonać. Z Chin dochodziło, niestety, co musimy zrobić? Trzeba ściągnąć aplikację, aby to zrobić. Aby pokonać <laughs> koronawirusa. Trzeba ściągnąć aplikację Stop COVID. O, trzeba aplikację ściągnąć. No, okej. To jeszcze zainstalujecie, aby walczyć z koronawirusem? No ja swoją instaluję. No instalujemy. Dobra, Irek, instalujemy? No instalujemy, uwaga. Macie telefony? Ja przy sobie mam. No prawda, prawda? Dobra, dobra Tomasz, instalujemy? No instalujemy. Od trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego roku, z dwie miesiące temu, Halloween zostało odwołany przez koronawirusa. No niestety zostało odwołany Halloween. No tak, bo koronawirus była. No prawda. Niestety, niestety. Szkoda, masakra. Tymczasem Błażej i Ela będą pakować rzeczy, aby otworzyć szkołę tańca w Warszawie. Och, super. Ciekawe, co będziemy robić. Ja wszystko rzeczy spakowałam. Tam wszystkie mamy, tu rozpakujemy.
O, coś słyszę. Co? Co, Błażej? Rodzice Marysi, Jezu, sprawdzę ty to. To to spakuj to wszystko, okej? Dobra. Nie, wolę zostać. Ale my chcemy tylko porozmawiać. Nie, nie, chcę zostać. Proszę cię, uspokój się. Niech państwo się uspokoi. To nie do ciebie, właśnie. To jest moje mieszkanie, ja tutaj mieszkam. Ja, to jest moje mieszkanie tylko. Nikogo nie, nie wpuszczę takiego państwa, jeżeli nerwowy ktoś jest. A, Głuptasie, możemy cię coś zrobić, Głuptasie. No może nie. Jak uderzycie Błażeja, to jest do was nigdy się nie odezwę się. Córeczko, my tylko chcemy z tobą porozmawiać. Tak, tylko porozmawiać. Dostałem paczkę z, no, z Katowic, jeżeli tam pojedziesz. Co? Wiesz, ile ta szkoła kosztuje? Chcesz tam pojechać, by... Chcę tam śpiewać, tak mi mówiliś. Powiedziałaś. Nie mogę zostawić Błażeja, przecież ja go lubię. Ach, to się zastanów się, jak pojedziesz, to do... Ale ty będziesz sama jechał, tylko sama. Mm. Dobra, przemyśl to, przemyśl to, córeczko. Jeśli napiszesz es em es a, to, to pojedziesz tam. Nie pojadę. Jeśli zgodzę się lub nie, to ja zostanę. Czekamy na es em es a na ciebie. To my idziemy. Pa, córeczko. Pa, córeczko. Pa. Dobra, no to chodźmy do mnie, napijmy się coś. Mam taką nadzieję. W strefie, w strefie Świętego Mikołaja bardzo daleko. Dobra, Święty Mikołaju, kiedy już będziemy jechać? Już niedługo będziemy jechać. Prezenty spakowane dla wszystkich dzieci, jeśli są grzeczne, i dla wszystkich starszych i dla wszystkich ludzi. To super, dobra. Reniferze. Zaczynamy siadać. Dobra, no to my siadamy. Okej. Okej, siedzisz? Tak. Uwaga, będziemy jechać. Jedziemy! Jeśli wam się spodobało, dajcie łapki w górę, suba dzwoneczkiem na kanale Bonnie G G. Na bieżąco subskrybujcie kanał Bonnie G G. Przyjdzie powiadomienie na kanale Bonnie G G. Tak. I wpadajcie, no i wpadajcie w Bonnie G G. Zapraszamy na kolejny odcinek, jeszcze jutro będzie, już jutro będzie, tak. Pa! I zapraszamy jutro na kolejny odcinek. Pa, pa!